Polska została przegłosowana w sprawie umowy Unia Europejska-Mercosur. Po ponad trzech dekadach negocjacji Unia Europejska i kraje Ameryki Południowej są o krok od podpisania jednego z największych porozumień handlowych na świecie. W piątek zapadła decyzja polityczna, mimo sprzeciwu Polski. Zgoda państw Unii Europejskiej otwiera drogę do oficjalnego podpisania umowy przez przewodniczącą Komisji Europejskiej von der Leyen. Paragwaj, który obecnie przewodniczy Mercosur, będzie gospodarzem ceremonii podpisania porozumienia już siedemnastego stycznia. Dlaczego ten temat jest tak głośny? Ponieważ porozumienie z Argentyną, Brazylią, Paragwajem i Urugwajem, które tworzą Mercosur, wprowadzi preferencje celne dla niektórych produktów rolnych, w tym produktów wrażliwych: wołowiny, drobiu, nabiału, cukru i etanolu. W zamian rynki tych państw mają otworzyć się na towary przemysłowe Unii Europejskiej, takie jak samochody, maszyny i leki. Oczywiście wiąże się to z wieloma obawami, między innymi o standardy i bezpieczeństwo żywności, którą będziemy importować, oraz o konkurencyjność naszych rodzimych towarów oraz o to, kto tak naprawdę na tym skorzysta. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i zostawcie obserwację, jeśli chcecie być w centrum wydarzeń.